Cześć, witajcie w kolejnym podsumowaniu miesiąca na kanale. Mamy już listopad za sobą, więc pora obejrzeć pozycje, które trafiły na moje półeczki. Zacznę standardowo od mangi, od studia J G. W listopadzie odbył się jesienny festiwal mangowy i tutaj wpadły do mnie trzy mangi, które już oczywiście prezentowałem na kanale w ramach wideo na temat festiwalu, więc już nie będę się powtarzał. Dalej wpadły, wpadli do mnie międzygatunkowi recenzenci, tom piąty, siedem grzechów głównych trzydzieści jeden, Zew Nocy jedenaście, bardzo fajna seria o wampirach. Nie drącz się ze mną Nagatoro, Witch Watch, tom trzeci, Grand Blue, też bardzo fajna seria o nurkowaniu i o piciu, także każdy znajdzie coś fajnego. Godzillowa dziewczynka, czyli Potworna słodycz, tom siódmy, dość dawno, dość długo po, po tomie szóstym, oraz Gachiakuta, tom szósty. A ja sobie podkładam wszystko. Tak jak zapowiadałem w poprzednim wideo, w listopadzie trochę mi tego wpadło, więc muszę sobie zwalniać miejsce na bieżąco. Także jeżeli chodzi o wydawnictwo Waneko, to przyszedł do mnie piąty tom Przebijającego Niebiosa Gurren Laganna, piętnasty tom Walkirii Kresu Dziejów, czyli Record of Ragnarok i naprawdę z uwagi na tą kreskę ja Wam gorąco polecam tę serię. Dalej mamy Jujutsu Kaisen, tom dwudziesty drugi, spin-off o Tokyo Revengers, listy od Keisuke Baijiego, Black Lagoon, tom trzynasty, czyli serii, której kolejne tomy publi-, publikowane są w dość dużym odstępie czasu i Waneko nie dodrukowuje regularnie tej serii, w zasadzie no, już jej w ogóle nie dodrukowuje i wszystkie kolejne tomy wydawane przez autora są już mniej więcej w ramach druku na życzenie. Także jeżeli macie tą serię, warto, warto zainwesto-, zainteresować się kolejnymi tomami. Dalej mamy trzynasty tom Hunter x Hunter. Seria bardzo szybko idzie, więc to jest bardzo duży plus. Nostalgiczna premiera, czyli, żebym tego dobrze wymówił, Katekyo Hitman Reborn. Katekyo, tak, dobrze, zawsze mam z tym problem. No i manhwa od Waneko, czyli hit Solo Leveling, tom drugi.
Przejdźmy teraz do pozostałych wydawnictw mangowych. Mamy tutaj Oldboya, o którym już mówiłem w ramach podsumowania Niech żyje komiks. Kolejny tomik Dragon Balla w kolorze. Także jeżeli ktoś jeszcze nie widział, jak się prezentuje Dragon Ball w kolorze, to tutaj mały przegląd. Pokazuję dlatego, że cały czas ktoś potrafi do mnie napisać zaskoczony, że takie wydanie w ogóle u nas w Polsce jest. Od Dango dotarły do mnie Czarne chmury w moim sercu, tom siódmy. I teraz coś gorącego, czyli nowości od Akumy. J K Haru, Życie prostytutki w innym świecie, tom piąty, jeszcze dwa tomy i ta seria będzie zakończona. No i coś troszeczkę gorącego, czyli czcionka jest tak napisana, że nie do końca jestem w stanie poprawnie rozczytać, albo poczekajcie. Rens. Rens, czyli to jest chyba, jeżeli dobrze kojarzę, na podstawie gry, ale tutaj jeżeli ktoś wie, to może mnie sprostować w komentarzach. Przejdźmy dalej do komiksów. W tym miesiącu wpadło ich naprawdę sporo. Zacznijmy może od Nagle Komiks, gdzie wpadł do mnie Duke i Cobra Commander. Dalej trzeci i ostatni tom X-Statix od Muchy. Od Lost in Time wpadło do mnie Hitomi, czyli zaległy komiks, który już jakiś czas temu wyszedł. Dwunasty tom Sonika. Z Monsterverse mamy, czy Monsterverse i około Monsterverse mamy Pacific Rim e, Rock Zero. Ja miałem ten tom w oryginale i też bardzo ciekawe jest to, w jaki sposób różni się ono od wydania Amber, gdyż no tutaj, jeżeli chodzi o grubość wydania Amber, jest ono dwukrotnie większe, chociaż ma dokładnie tą samą zawartość. No i Godzilla Polowanie, czyli prequel do ostatniego filmu Godzilla Kong. No i też nie mogło zabraknąć najlepszych kawałków z Baranowskiego, które już prezentowałem w innym wideo. No i e, przyszła pora na kolekcję. E, w listopadzie wpadły do mnie cztery tomy e, testu Marvel Must Have. Nagrałem oddzielne wideo a propos testu, też zachęcam Was do obejrzenia. Dalej Marvel Origins, w którym wyszedł pierwszy tom X-Men w kolekcji. Dalej, kolejne dwa tomy Bohaterów i Złoczyńców. Mamy tutaj drugi tom Przyjdź Królestwo Twoje i kolejnego grubaska trzysta dwadzieścia stron, także jest co czytać. No i oczywiście na końcówce nie mogło zabraknąć Thorgala.
Także jeżeli chodzi o podsumowanie miesiąca, to by było na tyle. W grudniu e, czeka mnie mały urlop, e, mały orientalny urlop, także w następnym podsumowaniu może pojawić się troszeczkę innych i bardziej interesujących pozycji. Dlatego też już zapraszam Was na kolejny film, a tymczasem żegnam Was i dziękuję. Cześć!